Dzień dobry. To jest podłoga.
Tak. Dobra, ty kup drewno, ja lecę Godbridge Rush, bo to bardzo, bardzo fajna taktyka, bardzo przydatna.
Tak.
Bo bardzo dużo daje.
Masz tak. Dorzuciłem ci, żeby było szybciej. Wystarczy?
No na luzie.
Na połówki.
To jest scam.
O! Bedwars Practice. Jak na Bedwars Practice. Cofa bloki.
Dobra, to ja się dospeedbridge'uję. Godbridge'a się uczę. Chociaż widząc po moich umiejętnościach dotychczasowych, to...
Ale lagensy są na Hypixelu takie mocne.
Masz wełnę?
Tam, na luzie, mam.
Nie, pytam.
O Boże, co tak idzie.
Dobra, to ja gonię jednego. Dobra, dał ci fraga, bo skoczył w przepaść, więc...
Jednego zabiłem. Hahaha. I dostałem jeszcze od niego diamenty.
Ja mam jeden diament.
Nawet się do niego nie zbliżyłem przez całą grę i dostałem od niego diamenty i final killa. Kocham ten nowy update.
No ten nowy update działa dobrze, bo na przykład ja już goniłem typa, żeby zrobić fraga, ale dostał frag kamień.
Świetny update.
Z jednej strony to jest super update, z drugiej strony no trochę mi szkoda tego mojego killa, który nie był killem.
Nie mogę teraz godbridge'ować, bo cofa bloki co chwilę. Zrobiłem dwa bloki i spadłem.
Widzisz? To się zaczęło, kiedy zaczął cię Watchdog gonić. Czekaj. Jestem ułomny.
O, spadłeś? Czy nie?
Tak.
Okej. Ale lagi.
A skąd spiracić Vegasa?
I zrobię... Nie, już w ogóle nie godbridge'uję dzisiaj na Hypixelu.
Okej.
Dobra.
Wziąć Vegasa.
Z YouTube'a.
No i to... A, pewnie jakiś poradnik był.
Z filmiku.
Czy jeszcze ten filmik istnieje?
Nie wiem.
Dobrze. Potrzebuję montowania.
Nie wiem tego. Nikt tego nie wie.
To nie były cofające bloki, to był brak umiejętności moich.
O. Pochwalę ci się moim bardzo wysokim wynikiem.
No, dawaj.
Wbiłem 50 chyba 50 wyświetleń na moim ostatnim, na pierwszym filmie. Wrzuciłem go 3 dni.
Wow.
To jest wynik dla mnie bardzo duży.
Ja jestem bardzo dobry, nie umiem się budować.
No ale jak? To przecież robisz KN Sounds. Dobra, masz złoty łuk. Ja chyba pójdę sobie tak na górę.
Uff, dlaczego ja spadam teraz? To jest nienormalne. Ja nie powinienem spadać w ogóle.
Może... Cześć różowi, właśnie wpadłem na wasz most bez powodu. Bo jakiś żółty zrzucił mnie na most różowych. I zabiłem różowych.
Udało mi się dobudować Godbridge'em i nie cofło mi bloków.
Jestem z ciebie dumny.
Jestem dumny z Hypixela teraz.
Dokładnie.
Dlaczego ci żółci mają taką obudowę łóżka olbrzymią?
No, wejdziesz z tulsami i możesz już wygrać.
Ja im to zniszczę łapką.
Łapką, bo to jest wełna całość, myślisz? No. Podjeżdżam łapką. Część pierwsza. Dobra. Zaraz zbrojkę sobie kupię.
Jednak nie podjadę z łapką.
Nie mają gliny.
Mają... Nie, glinę rozwaliłem, ale mają i drewno, i endstone'a, więc...
To podjedziesz z łapką wyposażoną w siekierę i kilof, tak?
Oj, tak, tak.
Ja ich poirytuję, co ty na to?
To będzie bardzo dobry plan.
A ja umiem irytować. Jak gryź.
Okej, kupię to i to.
Może nawet jednego zabiję. Polacy teksturpa Casteli. No, wiesz co oni jeszcze zrobili?
No.
Dali jeszcze na to wodę.
Ajajaj.
Wodę.
A twoją misją będzie zniszczenie wody, dobra? Ja jestem za tobą już.
Podjeżdżam wodę. Nie! Woda jest zbyt silna! Nie, woda jest zbyt silna dla mnie.
No ale te typy są za słabe, a woda jest zbyt dobra.
Ale czemu oni tak biją? Oni są totalnymi słabiakami, ale jakoś nas zabijają. To jest...
No nie wiem, ja jednego zabiłem, ale drugi przyszedł mnie zabić. Że był zdrajca, Nie umiem mówić.
Ech.
Aż nie zmontuję to. Sadgę trochę.
Nie zmontujesz? Dlaczego nie zmontujesz?
Bo nie umiem montować, bo nie mam programu do montowania.
A.
Dlatego pytałem, skąd wziąłeś Vegasa. Bo potrzebuję programu do montowania. Prota 1, kupię Prota 2.
Chciałem tych żółtych już zabić. Naprawdę, wkurzają mnie.
Kup potki.
Nie, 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 ja ich na czysto rozwalę.
A czysto chcesz.
Oni nie umieją się poruszać i tak nas rozwalają. Ja jestem zawiedziony.
No właśnie dlatego. Wiesz? To jest taka technika, że niby nie umieją się poruszać, a są mistrzami kung fu. Czy innego sztuki walki. To pewnie ich sekretna moc. No chyba nie.
Udawanie gówien?
Kamień zabił ich. Bo idę cię wspomóc.
Okej, nie musisz już mnie wspomagać.
Mówisz?
Naprawdę? On dostał lagbacka chyba. Oj, ale oni mają farta.
Wow.
Oni w ogóle nie grają mózgiem, ale wygrywają. Jeden dostał lagbacka, jak dwójkę już wyrzuciłem, niszczyłem beda. Patrzę i dostaję hity na nowo.
Jezu, beda mają na wierzchu, beda mają na wierzchu. Dobra.
No wiem, właśnie. O, nice.
Znowu mnie zawalił.
Jak rozwalisz się... Dobrze. W końcu.
No.
Jakby obsa mieli, to by było...
Źle. Skomentujmy to tylko jednym słowem. Kupię sobie.
Źle.
Posiada drugą połówkę w swoim arsenale zakazanych technik. Dobra, czy ja...
Nie.
Także cię wciągnęło. Widzisz, nie oglądałem.
Nie polecam.
Dobra, ja rozwaliłem szarych.
Wiesz, czemu nie polecam ci oglądać anime?
No.
Bo puszczasz sobie jeden odcinek, a się orientujesz, że jest druga w nocy i obejrzałeś całe anime. To jest złe wcielone. Nie rób tego.
Okej, nie ma zamiaru.
Dobrze. Dobrze, teraz zapytam Kamienia o poprawność polityczną. Za jaką partią pan jest?
Za żadną. Wszyscy są idioci.
Czy jest pan przeciwko jakiejś partii?
Oczywiście.
Czy tej, co jest 8 gwiazd, przeciwko niej organizacja tak?
Oczywiście.
Turkusowy... Jezu, turkusowy. Artikus podjeżdża. Gonię go, ale chyba na niego zdążę.
No, spadł. Przestraszył się mnie.
Ale dlaczego on spadł?
Nie wiem.
Dziwne.
Chciał się zacząć budować, ale mu nie wyszło.
Czemu chciał się zacząć budować na prostym moście?
Bo zobaczył, że ja ten... Że biegnę, więc chciał się zacząć budować do góry.
A, okej.
Ale zapomniał, jak się to robi chyba.
Nie wykupił w wersji premium WinRara.
Jeszcze jak.
Dobra, ja już nie pytam, co jest normalnie, bo ja się prawie tam zabiłem. Damy, damy. Co? Dlaczego on ma... Mutos not Golem. Dziwny nick. Jak zniszczyłem Mutosnowa Golema.
Super.
O.
<laughs> No, super.
Czy... Ej, czekaj, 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 nie zabijaj, nie zabijaj go. On jedyny został. Chcę, wiesz co zrobić? Pograć nim w ping-ponga.
No.
Kupię nam 2 KB sticky i pogramy nim w ping-ponga.
Oj, tak, tak.
Nie, nie lekceważę przeciwnika, po prostu chcę.
Ale prawdopodobnie go zabiję, więc.
No, ja już mam 2 KB sticky, czekaj.
Ja tu czekam.
Przyjdę. Spinam się.
On uciekł.
Tylko nie.
On uciekł na mida, bo miał perło z jakiegoś powodu.
Nie wiem, idziemy tam.
Więc mógłbym go zabić i by nie było problemu.
Nieważne, mamy grać w ping-ponga.
Ale więcej pereł już raczej nie ma.
Nie lekceważ mnie. Masz widać, że ma cały ekwipunek pereł. Dobra.
No.
Masz... O Jezu. Kontrolę.
Aha.
Chyba miał niewidzialność. On tutaj przed chwilą stał. Dobra. Cokolwiek chce zrobić, to i tak mu nie wyjdzie, bo po 30 sekundach musi się i tak pokazać. Wystarczy oglądać beda.
Ej, patyk ci chyba wypadł. Masz tutaj.
O, tak. Omyl patyk teraz? Co ty na to?
On już nie jest niewidzialny. Chyba.
Już nie jest pewnie. Czekaj, zobaczę, czy się nie ukrywa z dysku. Nie, tu go nie ma.
To gdzie on jest?
Uciekł pewnie do niebieskich.
Cześć, zostań w bazie.
Dobra.
A dobra, widzę go.
Gdzie jest?
On przyszedł i uciekł.
Tam jest, dobra.
No, on teraz na nowo na niewidkę wejdzie.
Mówisz.
Zostań w bazie, zostań w bazie. On prawdopodobnie się speruje.
Ostatnia trapa jakiegoś. Mogę, żeby wiedzieć, czy jest. Ojej, oj, kamień.
No. Tak jakby nie wyszło mu już. Co on napisał? Napisał coś? Nie, nic nie napisał. To szkoda. A bro. Okej, no to ja muszę lecieć. Pa, pa.
To kończymy odcinek. Pa, pa.